Dzisiaj sprawdzamy, kto zna mnie lepiej, Trzech Króli czy Genzie. A pierwsza kategoria to zakupy. Zapraszam do galerii.
Lecimy!
Potrzebujemy trzech rzeczy. Pierwsza jest cringe'owa, druga to jest przedmiot związany z jego największym hobby, mhm. Trzecia słodycz, która najbardziej kojarzy się z dzieciństwem.
Dobra, cringe'owa rzecz ym, dla Bartka.
Która go rozśmieszy.
Ty jesteś tym dobra, więc y, zostawiam to tobie. Nie, mam pomysł na, na słodycze i mam pomysł też na, na y, hobby.
Dobra.
Kocha chodzić na saunowanie, a w saunie takie rzeczy właśnie się dzieją. Tylko problem jest taki, że to kosztuje osiemdziesiąt złotych.
Ile kosztuje?
Ja mam pomysł. Muszę coś zjeść.
Dobra.
No i pomyślimy, no gadamy teraz, bo jestem strasznie głodny.
No tak, to się gada przy jedzeniu przecież.
Strasznie głodny jestem.
Ty, no ten makaron sobie weź po wietnamsku.
Najlepiej było torbę z Guessa kupić. To by, to by go rozśmieszyło, ale to jest za drogie.
Ej, tutaj jest case, y, case z Guessa.
Ej, tak. Bo jeszcze po...
No tylko pięćdziesiąt złotych, kurna.
No to jest dobre.
No jest to cringe'owe.
A z jego pasją to może być ym, jakiś olejek eteryczny. Albo ręcznik, albo ręcznik do saunowania.
Jak do saunowania.
Dobra, no to cringe, proszę bardzo. sześć czterdzieści. Czy jest bardziej abstrakcyjna rzecz?
Jest okej, dobra cena.
Żeby było napisane, że jest krótka data ważności i to kosztuje dwa osiemdziesiąt.
<laughs> Krótka data ważności, dobra, to jest zajebiste. No.
Ty, a czemu takie tanie jest?
Krótka data ważności.
To miesiąc jeszcze biorę to za złoty osiemdziesiąt dla siebie.
On ma nosa do złota.
Potencjał.
Wiesz, czy, czy, co na pewno nie jest jego hobby?
Słuchanie.
Słuchanie.
Mhm. A ręcznik?
Kurde. No ręcznik można, no ale co, ręcznik mu kupisz?
Związana rzecz z jego hobby.
No niby tak. No dobra, no to kupmy mu ręcznik.
Dobra, chodź, bo mamy dziesięć minut.
Dobra, idziemy. Bierzemy ręcznik.
Coś, co się kojarzy z jego hobby. Mordzia, to patrz.
A że dziewczyny?
No kobiece coś.
Dobre, dobre.
Ja myślę, że to fajne. dwadzieścia trzy złote, super, to weźmy najtańsze.
Ty, ja mam numer do taty kupić swojego.
Dawaj. Dzwonimy do do taty. Mamy pytanko, bo nagrywamy odcinek i nagrywamy, kto bardziej zna Bartka, no nie? I musimy mu kupić jakiś, jakiś słodycz, co mu się z dzieciństwem kojarzy, co on tam jadł.
Coś z pistacjami.
Pistację lubi, jak był dzieckiem? No to czekoladę dubajską trzeba kupić.
Ale tak z dzieciństwa fajne wspomnienie, gdybyście trafili, takie cukierki były Werther's Originals, takie śmietankowe.
Werther's Original śmietankowe. Dobra.
O, no dobra, dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, panie Pawle.
Takie, aha! Ja nie zrozumiałam, to ty tak.
Takie ciasteczka z galaretką. On mówi, że to jest...
Zawsze u babci takie były.
No tak.
No.
Z dzieciństwem się fest kojarzy.
No i dobra, dawaj.
Bieremy.
Przepraszam, czy będzie tu dubajska czekolada? Nie gadaj! dwadzieścia złotych!
Idealnie. No jest.
Człowieku, wszystko tu.
Zarąbisty jest ten makaron, nie?
A jak? Nie, ja akurat tutaj. To jest, ej, to jest jakiś, jakiś totalny fart.
Dziękujemy bardzo.
A ty, bo znasz stawkę, jaka jest wygrana? Że to jest sześćset złotych? To my ogólnie wiemy, że my to wygrywamy na pewno.
No my to raczej wygramy.
Znaczy nie ma opcji, żebyśmy wygrali. Patrząc, jakie szczęście mamy. Proszę bardzo, i to jeszcze miks. I już, sześć złotych. Co drugie mogę powiedzieć, że bardzo się zdziwię, jeżeli wygracie tę kategorię. Uważam, że zgnietliśmy ją po całości, nie?
My również się zdziwimy.